Cześć moi drodzy, chciałam Wam pokazać ukrytą funkcję w Thermomixie TM7, mianowicie jak jesteście w jakimś przepisie i macie dodać składnik, macie tutaj wybraną wagę, już wrzuciłam 89 gramów cukinii, mam dodać 300 gramów, no i wrzucam sobie tą cukinię do naczynia. Wyszło mi 330 gramów, więc jako że mam trochę więcej, to mi się tutaj nie odznaczyło samo, więc muszę sobie sama kliknąć. Przed chwilą również dodałam pieczarki i teraz chciałam Wam pokazać tą ukrytą funkcję, mianowicie jak sobie klikniecie tutaj na ten składnik, to pokazuję Wam właśnie, ile daliście tego składnika, czyli 330 gramów cukinii było i było 110 gramów pieczarek. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tej funkcji w Thermomixie TM7. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.